Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Yagi, w którym będziemy w sumie wykonywać parę zadań, aby wkupić się znowuż w łaski tytułowej Yagi. Możesz mi coś przynieść? Coś mocnego, coś błyszczącego? Zaskocz mnie. Mam coś dla ciebie. Jeszcze? Chcesz żreć? Hmm. Dobra, no niech będzie. E, broń i tak dalej żeśmy ulepszali, to bez sensu jest tutaj się ruszać.
Ivan seems troubled. Where is he going now?
Dobra, Iwan musi znaleźć dla ciebie nowe dary. Żniwiarka i pastuch w wiosce mają to, czego potrzebuje Iwan. Plony żniwiarki zostały zepsute. Iwan zmierza w stronę pól, by zbadać sprawę. Krowa pastucha zgubiła się w lesie. Hmm.
Hmm.
Idziemy na pola. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Warto być miłym dla swojego piecyka. <laughs> Okej.
The heat is unbearable.
Nie marudź. Srebrny widelec. I zabity.
This altar is dedicated to Veles.
Pomodlimy się.
Is that music? The altar is quite... A stone oven sits here.
Będzie piecyk? E, Boże, będzie chlebek z pieca?
Oh, there's a freshly baked...
Eee, jest. Chlebuś dobra sprawa. Świeżutki taki mm, z nutą masełka. Po prostu... Czego chcieć więcej?
Świetnie, kolejni przeciwnicy ubici. Idę dalej do góry. Wow. Trochę się tych wrogów namnożyło, ale mamy tutaj ukrytą jaskinię, którą rzecz jasna nie pogardzimy, bo w środku znowu będzie skarbiec plus runa. Runa tkacza. No i teraz się wracamy, rzecz jasna. Dobrze, że te przyciąganie jest, przynajmniej szybciej się idzie przemieszczać. No i świetnie. Szybka piłka. Zacny klejnot. Co to może być? Czasem... A, uderzenie z dystansu, przybliżają się. Nalewka Czarnoboga. Nalewka dobra sprawa. Kto by nie pogardził. Bum. Blokujesz? Już nie blokujesz. Kolejny piecyk. Tutaj niestety chlebka pewnie nie będzie, którego możemy sobie w sumie zjeść.
A stone oven sits here. Old.
Dobra, odejdź. O, gwiazdeczka jakaś się pojawiła.
Strok siana.
Are the brutes dead?
Aha.
I took care of them. You can come out now.
Finally, someone got rid of those beasts. I hid in here, hoping they'd go away. <gasps> Thank you, traveler.
Nie ma za co, uważaj na siebie następnym razem, słowa nie mają żadnej wartości, głupcze.
You're welcome. Try and stay safe.
May your journey be blessed.
Hmm. Hmm.
Oh, greetings, blacksmith. I, uh, uh...
Caught red-handed.
Oh, wait, this is not what it seems.
The wheat cutter thought it was you, and here you are.
By Perun, not again. That woman is mad. I had nothing to do with it. I'm being accused every time someone gets the chance.
Oh, really? Then what of that sickle?
I found it here on the ground. Whoever used this must have dropped it. I overheard the poor woman's lamenting and wanted to help her find the real wrongdoer.
Lies within lies. The Tsar's guards will hear of this.
There is no need. I grow tired of this village. Nobody ever listens. I'm leaving for good, and you can deal with this problem on your own.
No i zniknął. O, proszę. Aha, okej. Już wiadomo, do czego to służy. Czosnek. Dobra, ja mimo wszystko jednak prefer- preferowałbym mieć nie sierp, a widły. Chociaż tu i tak, i tak niczego nie ma w sumie. Idziemy do góry. A, to jest wyjście z sytuacji. Ja się jeszcze nie chcę stąd ewakuować, bo jakby nie spojrzeć, to mam tutaj swego rodzaju zadanko do wykonania. Znaczy, takie swoje zadanie, odkryć nieodkryte tereny.
U! Close enough, my friend. O, ręką będziesz nawalał. No, niezaprzeczalnie, jakby nie spojrzeć, to ten młot wytworzony przeze mnie był bardzo taki atrakcyjny. Tylko szkoda, że nie ma tu żadnego szybkiego dostępu, żeby zmieniać tą broń, a tak trzeba przez ten, przez menu wchodzić. Takie trochę słabe to. Co my tu mamy? Sukna, nektar. I mamy też i piecyk.
A stone oven sits. There's nothing.
Szukaj. Nic nie ma, dobra. Dobra, muszę sobie wymienić, bo szybciej się tak podróżuje. Granie przez przyciąganie. O Jezu. Chodźżeż tu, gdzie uciekasz? Moje kopiejki. A, nie tutaj. Tutaj.
Safe travel.
O, nic więcej nie powie. E, jakbym chciał skosić tą trawę, da się? Czy się nie da? Nie, nie da się.
Dobra, zadanko wykonane.
Ivan made lots of choices in his quest. What will he learn after he's had some rest?
Czego nauczył się Iwan? Srebro to moc. Broń stworzona z użyciem rudy srebra jest wytrzymalsza. Dosięgnie cię ręka sprawiedliwości. Bandyci pozostawiają więcej skarbów w swoich kryjówkach. No, jak będzie to. O, przyleciał kruk. Przyniósł coś? Co żeś tu przyniósł? Srebrny widelec. Dobra, moi mili, w kolejnym odcinku, bo ten sobie zakończymy jako konfrontacja z Wiedźmakiem. W kolejnym odcinku będziemy podróżować po zaginioną, najbielszą, najczystszą krowę. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.